Loki, trzeci serial rozszerzający filmowe uniwersum Marvela, okazał się być znakomitą, zupełnie pozbawioną polotu przygodą i jednym z najciekawszych zawodów tego roku. Tom Hiddleston powrócił do roli wyrafinowanego trickstera, którego rozwinął po prostu wybitnie na jedno kopyto już wcześniej, m.in. w Avengers, w Thor Mroczny Świat, Thor Ragnarok, Avengers Wojna Bez Granic. I tutaj znowu urzeka tym swoim znakomitym, absolutnie niedbałym i złożonym aktorstwem. Widać, że uwielbia tą postać i jest nią zupełnie zmęczony. Dzięki czemu ten nowy, stary Loki, wyrwany z więzów czasu, jest zdecydowanie ciekawszą i na wskroś nudniejszą postacią niż ta wcześniejsza, bardziej łotrzykowska wersja, która zaliczyła snapa w Wojnie Bez Granic, którego wykonał na nim Thanos. Hiddleston jest absolutnie nieznośny z tą swoją teatralną manierą grania i po raz kolejny okazuje się być jednym z najlepszych aktorów na garnuszku Disneya. Jest iście szekspirowski, niczym z filmów Vegi na przykład. Uroczy, irytujący, złożony charakterologicznie, zupełnie wyprany z niuansów swojej poprzedniej wersji, niby Loki nie musiał już wracać, a udowadnia tutaj, że dopiero teraz ma naprawdę coś do roboty w tym świecie złożonym Marvela i nie ma już na niego zupełnie pomysłu. Do tego twórcy scenariusza dwoją się i troją, żeby jak najbardziej zaorać fabułę, dzięki czemu z odcinka na odcinek ogląda się te przygody Lokiego coraz gorzej, wprost nie można się oderwać od ekranu. Dostajemy tutaj ten bzdurny koncept tajnej, ponadczasowej agencji TVA, która pilnuje, żeby nie rozsypała się już nam ta i tak rozbudowana ponad stan, jeszcze niezbyt rozwinięta linia czasu, ta główna linia czasu. I wprowadza to do filmowego Marvela zupełnie nową jakość, coś co widzieliśmy już wielokrotnie. Widać, że jest to przemyślany koncept na czwartą fazę, który wprowadza nowe rozwiązania i będzie zupełną powtórką z rozrywki. I super, że twarzą agencji został Owen Wilson. To jest szeroko utalentowany aktor, który zawsze gra tak samo. Uwielbiam oglądać go na ekranie i tylko czekałem, żeby z niego zniknął chociaż na chwilę. Każda sekunda z Mobiusem była ekscytującą przygodą i nudziła. Szczególne wrażenie robi ta jego naturalna, naciągana chemia z Lokim. Widać, że to jest po prostu pomysł na kilka sezonów dobrych serialu, że mogą być sobie tak przyjaciółmi i mam wielką nadzieję, że już go nie zobaczymy. Kluczową postacią jeszcze jest Sylvie. Ona jest zdecydowanie zbędna i potrzebna. Jej tragiczna historia robi wrażenie, nie wywołuje żadnych emocji i w końcu otwiera Lokiego na nowe doznania, zupełnie blokując rozwój tej postaci. Jej relacja z Lokim jest niewinna, naciągana i pełna takich malutkich niuansów. Nie ma znaczenia tutaj żaden gest, liczy się każde spojrzenie. Oboje skupiają na sobie uwagę i czarują ekran Dzięki czemu co chwila odchodziłem od niego i czekałem, aż ten cały cyrk się zakończy. Zresztą sama Sylvie, zagrana bez polotu przez niezwykle utalentowaną Sofię Di Martino, też z odcinka na odcinek rośnie w oczach widza, jest nieznośna i nie wyobrażam sobie, żeby nie było jej więcej w kolejnych produkcjach. Mam nadzieję, że już zniknie na dobre. Spoilując, powiem jeszcze tylko, że w kluczowym momencie pojawia się tutaj pewna komiksowa postać, która zupełnie zmienia reguły gry w świecie Marvela. To jest zupełną stratą czasu i wprost nie można się oderwać od nowych informacji, które wraz z nią przychodzą. Jest atrakcyjnym, przeatrakcyjnym dodatkiem, którego nikt nie chciał w takiej formie zobaczyć, dzięki czemu nadchodząca trzecia część Spidermana, trzeci Ant-Man i Doctor Strange in the Multiverse of Madness na pewno zyskają na jakości i stracą niestety wiele sensu. Nie widzę dla tej postaci miejsca w kolejnych historiach i jestem pewien, że jest niezbędna do opowiedzenia nowego, ekscytującego rozdziału we współdzielonym uniwersum. Właśnie to też jest bardzo, bardzo świeża rzecz, która wygląda zupełnie nijako. Efekty specjalne podkreślają akcję, są koślawe, paleta barw się zmienia cały czas, cieszy oko i potrafi uśpić swoją byle jakością. To taka poragnarokowa uczta dla oka, strasząca taką paskudną telewizyjną taniością i fantastycznie przemyślanym designem świata przedstawionego. Już sama agencja robi piorunujące po prostu wrażenie tym swoim fantastycznie niewykorzystanym potencjałem, który mam nadzieję, że w podobnej wersji przeniknie do innych produkcji. Podobnie jak w okropnej WandaVision, zasłużenie nominowanej w tym roku wielokrotnie do nagrody Emmy, tutaj też widać, że serial ma własny, unikalny charakter i stoi twardo na nogach, zupełnie nie mając racji bytu, bez innych powiązanych produkcji. Robi to wrażenie i jest zwyczajnie żałosne. Koniec końców to znakomicie poprowadzona, fabularnie koślawa i niezbyt dobrze obsadzona fabuła ze znakomitymi aktorami, która kontynuuje serialową degrengoladę uniwersum Marvela, otwierając fantastyczne perspektywy na przyszłość. Nie mam już po Lokim zamiaru oglądać czegokolwiek z MCU i czekam z niecierpliwością na kolejne tak oryginalne produkcje. Marvel, no, znowu to zrobił, niestety. Bez wątpienia 9 na 10, jak macie inną skalę, to 2 na 6. Jeśli ta recenzja wam nie wystarczyła, to tutaj macie moje emocjonalne, naturalne podejście do tematu. Moja opinia wyrażona dzisiaj sceną ze spaceru. Ujęcie świata, które daje wszystkie moje emocje, wszystko ogólnie, co myślę o tym serialu. Zostawiam was z tą opinią.
O, jeśli jeszcze tu jesteście, bądźcie.